Szarki, na naszym świecie pojawiły się portale piosenek youtuberów, które wypuścili. Na przykład od Wojana Dirta wylałem do kranu, od Luczka kości i od Paliona mam bana. I naszym zadaniem będzie dzisiaj wejść do każdego z tych portali i go przejść.
Bierzmy się w takim razie, Didi, do roboty, bo już nie mogę się doczekać, aż wejdziemy do tych portali piosenek.
Ja też się tego nie mogę doczekać. Ciekawe, co będzie w tym portalu od Wojana. Dirta wylałem do kranu.
Didi, to ja na początku chcę się dowiedzieć, co jest w tym portalu, więc wejdę tu. Ej, ale nie mogę tu wejść, Didi, zablokowało się.
To może ja spróbuję wejść do tego portalu.
Ej, chwila, stójcie, nie możecie tu wejść!
Co jest? Piosenka od Wojana mi zabrania wejść do jego portalu. Dlaczego?
Portal się odblokuje dopiero jak mnie pokonasz!
Ła, nie wiem, poczekaj, nie mam żadnej broni. O, mam już drewniany mieczyk, więc pożałujesz teraz, piosenko Wojana, zaraz cię pokonam.
Wy pożałujecie, chodź tu, a masz!
I tak oto bez problemu pokonałem piosenkę od Wojana, Szarki. Dzięki za pomoc.
Ej, sorry, Didi, trochę mi się przysnęło, ale dałeś radę, więc gratuluję ci.
No dzięki, dzięki. Dobra, wbiegamy teraz do tego portalu. I przeniosło nas do pomieszczenia, gdzie są diamenty i dirt. I wielki komunikat. Wojan zakręcił kran i zamienia dirta na diaksy. Pomóż Nubkowi zamienić wszystko w dirta. Słyszysz to, Szarki? Musimy wszystko teraz zamienić na dirta.
Pa, jak nieźle mi idzie, nie wiem nawet, jak ja to robię, ale jakoś to zamieniam.
Jakim cudem to zamieniasz? Czym? Przecież nie mamy żadnych bloków.
No ale mam jakiś patyk, Didi, i on wszystko zamienia, uważaj, bo jest niebezpieczny.
Też mam taki patyk, spróbuję. Ej, faktycznie, ja też wszystko zamieniam na dirta, ale ekstra! A co jeżeli coś takiego zrobić i zamieniać wszystko na kolor pomarańczowy, mój ulubiony?
Może tak być, Didi. Ej, nie, nie rób tego.
Dlaczego nie mogę tego robić?
No bo ja nie lubię tego koloru, po prostu zamień wszystko na dirta.
No dobra, w sumie lepiej na dirta zamienić, żeby zostało to diamentowe. W końcu piosenka wylałem dirta do kranu i całe Wojanowice były zamienione w dirta.
No właśnie, dlatego bierzmy się do roboty.
Już zostało tak mało do zamiany, zaraz to skończymy robić. I Szarki, zamieniliśmy wszystko na dirta.
Ekstra, Didi, szybko to zrobiliśmy. Czy teraz właśnie przeszliśmy portal?
Tak, przeszliśmy portal i możemy iść teraz do kolejnego. No to teraz przyszedł czas na przejście portalu Luczek Pimpek Kości. Co ty na to, Szarki, żeby tam wbiec od razu?
Dawaj, Didi, bierzmy się do roboty i nie mogę.
Dlaczego nie możesz? Znowu jakąś blokadę masz.
To dziadostwo jest zablokowane i się tu nie da wejść, Didi.
Haha, to ja to wszystko blokuję i nie wejdziecie tu, dopóki widzowie nie zostawią łapki w górę.
Dlaczego, piosenko Luczka Kości, blokujesz nam wejście do tego świetnego portalu?
Bo widzowie nie zostawili łapek w górę, mają to w tej chwili zrobić.
Słyszycie, widzowie, zróbcie to w tej chwili, zostawcie łapkę w górę, wtedy wejdziemy do tego portalu. 3, 2, 1. I jak, piosenko, zostawili łapki w górę?
Nie, nie zostawili, oszukali cię, mają to zrobić, ostatnia szansa.
No nie, no przestańcie się wydurniać, widzowie, i zostawcie tą łapkę w górę, proszę! Może teraz ją zostawili.
No, zostawili, na całe szczęście. W takim razie odblokowuję ten portal.
No dobra, Szarki, to dawaj, wbijamy teraz do tego portalu. Przeniosło nas do dziwnego miejsca, gdzie Luczek i Pimpek są w więzieniu, więc chodźmy ich chyba ocalić, to będzie najlepszy pomysł mój.
No to dawaj, Didi, rozwalaj te kraty, musimy ich ocalić.
No dobra, to w takim razie je rozwalam.
Chwila, stop! Macie zakaz rozwalania i ratowania ich!
A tu niby dlaczego, piosenko, mamy zakaz ich ratowania?
Dlatego, że musicie zapoznać się z ich historią, żeby zobaczyć dlaczego.
No co oni takiego złego zrobili? No dobra, Szarki, chodź, zapoznamy się najpierw z tą historią. I zobacz, to jest jakaś historyjka od nich. Luczek poszedł na spacer i obok domku Pimpka zobaczył, ale co on tam zobaczył?
Nie mam pojęcia, no dowiemy się w następnej historii, Didi.
No to w takim razie coś zobaczył i podnosi kość, która była na podwórku Pimpka. A, to czyli zobaczył jego kość.
Wow, ekstra, czy to naprawdę dlatego zostali zamknięci?
Nie wiem, trochę głupi powód na to, że Luczek zabrał kość z ziemi i został zamknięty w więzieniu. To chyba nie o to chodzi. Pimpek wyrywa kość Luczkowi z rąk. Ciekawe, dlaczego to robi. Albo dlatego, że to było na podwórku Pimpka, albo jest zazdrosny, że on znalazł kość.
Ha, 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 biją się o kość, czyli standardowo.
A teraz Luczek i Pimpek szarpali się o kość i stało się to. Ciekawe, co się stało.
Kość zaczęła im uciekać i piosenka się wkurzyła.
Czyli się wkurzyła o co? O to, że kość im uciekła?
Tak, dokładnie, Didi.
Wiesz co, ja jeszcze ją zapytam, czy dobrze zrozumiałem tą historię, więc wracam tam. I o co tu piosenko chodzi w takim bądź razie? Przecież im ta kość tylko uciekła i nic złego się nie stało.
Ale ta piosenka była o kości, a przez to, że im ta kość uciekła, ta piosenka nie ma już sensu.
No to w takim bądź razie wypuść ich, to może kiedyś odnajdą tą kość.
Nie, nie ma takiej opcji, nie wypuszczę ich.
To może ja z Szarkiem odnajdziemy tą kość i wtedy ci ją oddamy, to ich wypuścisz z tego więzienia.
No dobra, na taki układ mogę pójść.
Szarki, to w takim bądź razie czeka nas teraz ważna przygoda. Musimy odnaleźć kość Luczka z teledysku.
Didi, ta kość jest przed tobą!
Jak to? I faktycznie to jest jakaś kość i ona... Ej, chodź tu kość, wracaj do mnie, muszę cię chwycić.
Didi, złap tę kość w końcu!
Nie da się jej, ej, ona wpadła do jakiejś dziury z kamienia. Byś mi pomógł, Szarki, a nie stoisz pod tym domkiem. No dobra, to w takim bądź razie chyba wskoczę do tej dziury za tą kością. I Szarki przyniosł nas teraz na parkour i ta kość jest na tamtym bloku i ucieka przede mną.
No to gonią, Didi!
Ale ona ucieka po tych blokach, ja nie potrafię tak skakać szybko jak ona. I ona pobiegła w tamten tunel, więc musimy za tą kością teraz biegnąć po tym parkurze i ją odzyskać.
Biegnę, Didi, za tobą, gonią szybko, bo nigdy ich nie uwolnimy!
No dobra, tylko uważaj teraz, bo jest parkour po szybach. Jak ty to tak dobrze skaczesz po tym? Przecież to jest mega niebezpieczne.
Wiem, Didi, ale dałem jakoś radę. Mam nadzieję, że ty też dasz. Didi, ona ucieka z tego tunelu szybciej!
No dobra, nie da się szybciej, bo tu są kolce z toksyn, więc trzeba powoli biegnąć tym tunelem. O nie, oberwałem!
No to uważaj, ja na szczęście jeszcze nie oberwałem.
Jakim cudem nie oberwałeś? Przecież ja już nie mam połowy życia, zaraz umrę.
Ja na szczęście uważam, Didi, ty też powinieneś. Didi, ta kość ucieka, musimy ją gonić.
Ale mam nadzieję, Szarki, że obserwowałeś, którędy ona poszła, żebyśmy dobrze wybrali.
Tak, Didi, widziałem, zobacz, chodź za mną.
No dobra, to biegnę za tobą. Ej, chwila, co ona tam robi?
Didi, ta kość chce wejść do jakiejś skrzynki.
No nie, Szarki, to zapamiętaj, którą skrzynkę ona wybierze.
Chyba wiem, którą Didi wybrała.
Mam nadzieję, Szarki, że zapamiętałeś, którą ona skrzynkę wybrała.
O nie, Didi, wszystko zostało zakopane.
Co? Jak to zakopany? Ale mam nadzieję, że zapamiętałeś to miejscowe. Ej, jak ty się tam dostałeś?
No normalnie, Didi, po prostu se skoczyłem.
Ej, czyli że szedłeś po tym niewidzialnym moście, to mogłeś podwiedzieć od razu, tylko ja nie wiem, w którą stronę mam iść.
No Didi, ja już nie pamiętam, nie, ale jakoś na pewno dasz sobie radę.
No dobra, chyba tu muszę skoczyć i tu jest jeszcze jakiś blok i jeszcze tu jest jeden blok i tu trzeci. Dobra, lecę do ciebie i mam nadzieję, że pamiętasz, gdzie się ta kość ukryła.
Didi, no to było gdzieś mniej więcej tutaj. Didi, trzymaj łopatę, musimy kopać.
Nie pamiętam. No dobra, to kop, skoro mówiłeś, że gdzieś w tym miejscu. Ej, tu jest jakaś skrzynka.
Ale tam chyba nic nie ma.
No dobra, to kopiemy dalej. A sprawdziłeś dobrze, czy w tej skrzynce niczego nie ma? Faktycznie, tam nic nie było. Tutaj też nie ma. Tu kop szybko, musimy odnaleźć tą kość.
Próbuję, ale tutaj też nic nie ma, Didi.
No dobra, w tej skrzynce... Ej, nie ma jej. Gdzie ona jest ukryta? Przecież oglądałeś i obserwowałeś to.
No nie wierzę, otwieram już tyle skrzynek i nigdzie jej nie ma.
Szarki, wykopaliśmy całego dirta. A czy sprawdzałeś w każdej skrzynce, czy jest ta kość?
No tylko w tej Didi nie sprawdzałem.
No dobra, to sprawdzam. Ej, Szarki, tu jest kość! Jak mogłeś jej tam nie zauważyć?
Nie mam pojęcia, jest taka biała, że ciężko było ją zauważyć, ale nice, Didi, znalazłeś ją.
Chodźmy ją oddać piosence. Piosenkę, odzyskaliśmy dla ciebie tą kość, która uciekła w teledysku.
Wow, nie wierzę, że ją znaleźliście. W takim razie wypuszczam Luczka i Pimpka.
Jej, super! Ten portal świetny był od Luczka i Pimpka z kością. Na szczęście udało nam się ich ocalić.
Całe szczęście, Didi.
No to chodźmy teraz do portalu Mambana. Ej, coś mi blokuje, dlaczego tu nie mogę wejść?
Nie wejdziesz tu, ponieważ widzowie nie zostawili suba. Żeby tu wejść, muszą zostawić subskrypcję.
No dobra, to teraz każdy się spręża i zostawia suba, bo ja naprawdę chcę wejść do tego portalu. Paliona mam bana. Sprawdź lepiej, czy już zostawili suba, bo mi się wydaje, że zostawili.
Wow, zostawili, no nie wierzę. W takim razie portal jest otwarty, możecie tam wejść.
No to wbiegam do niego. No nie, dlaczego portal od Paliona jest związany z parkurem? Przecież ja nienawidzę parkura, on jest jeszcze taki wielki.
Ej, jaki ogromny parkour, ej, ale ten parkour jest mega spoko, Didi.
No naprawdę spoko, że aż wpadłeś do lawy. Ty to się lepiej następnym razem bardziej postaraj, bo to się robi w taki oto sposób.
No dobra, już mi pokazałeś, teraz pana tu skoczę, udało mi się. Ej, dobra, to nie jest wcale takie proste, bo te bloki są daleko od siebie.
Szarki, tylko uważaj teraz, bo jeden blok jest prawdziwy, a drugi zły, więc ty dobrze wtrafiłeś na ten dobry.
No to teraz ty spróbuj trafić.
No nie, dlaczego? Przecież jest na to 50% szans, że wpadnę do lawy albo wpadnę na prawdziwy blok, ale dobra. Spróbuję skoczyć po skosie i ej, trafiłem na dobry!
Ekstra, Didi, to teraz może skoczmy na ten środkowy.
Który środkowy? Przecież tu jest lewy i prawy.
A, no, na prawy.
No dobra, to skacz ty pierwszy w takim bądź razie.
Dobra, udało się.
Ja cię kręcę, ale miałeś farta z tym skokiem, mogłeś zawsze wpaść do lawy. Teraz najgorszy, jakiś słup z drabinkami, czy damy radę to zrobić?
Słupy z drabinkami są proste w parkouru, raczej damy radę, Didi, a na pewno odjada.
Nie no, ja też sobie daję radę, wyjątkowo daję sobie radę, myślałem, że mi pójdzie gorzej. O nie, to jest najgorsze. Nie biegaj tak po tym, bo jeszcze spadniesz z tej krawędzi, bo to jest takie cienkie.
Uważam, żeby właśnie nie spaść, Didi. Mam tutaj skrzynkę, o, ale fajne.
A co w tej skrzynce jest niby?
Nie powiem ci, zobacz sobie sam.
No dobra, to idę powolutku, powolutku, zaraz tutaj dojdę i... Ender perełka jest w skrzynce niby po co?
Ej, Didi, za tymi drzwiami jest chyba portal Paliona, żeby wrócić z powrotem. Tepam się tam.
Szarki, co ty teraz zrobiłeś? Przecież nie masz dźwigni, żeby otworzyć te drzwi.
Faktycznie, to gdzie jest dźwignia?
Na samej górze, w tamtym rogu. I teraz jak tam się dostaniesz, to nie wrócisz z powrotem.
No to musisz ty w takim razie się tam dostać.
A co jeżeli ja nie dorzucę tam perły? Dobra, postaram się to dla nas stąd się wydostać. Uwaga, rzucam! I czy doleciała? Tak, doleciałem, Szark! Mam do zebrania teraz dźwignię.
No to bierz tą dźwignię i dawaj tutaj.
Uwaga, Szarki, rzucam tą perłę! Jezu, udało mi się tutaj dostać, więc mogę położyć tu dźwignię i możemy wrócić z powrotem do reszty portali.
Jezu, ty słabiaku, naucz się w końcu parkurów, a nie jesteś cały czas za mną.
No sorry, sorry, że nie potrafię skakać parkurów tak jak ty to skaczesz. Może jestem gorszy, no i co z tego?
No i jesteś leszczem, dlatego ja otwieram pierwszy. Wow, o nie, chyba znowu to samo co u Wojana.
No nie, ciekawe kto pobił Paliona, ale zobacz, on ma nawet jakiś bandaż na czole.
No ma, bo to na pewno mu się coś złego stało.
I z nosa mu leci tutaj ketchup jakiś i ma jeszcze fioletowe oko. A co jeżeli on udaje, że jest pobity i sobie pokolorował to wszystko?
No chyba, no nie wiem, może, ale ja lepiej nie chcę na to patrzeć.
Jest to mega przerażające. A co jeżeli Luczek i Pimpek by też tak nas załatwili? Jeżeli to oni byli.
Lepiej tego nie sprawdzać, Didi.
Ale lepiej sprawdźmy, jak wygląda pobita twarz od Luczka, więc jeśli nie jesteś na to gotowy, to nie klikaj guzika.
No, jestem, dlatego klikam.
Chwila, gdzie nas przeniosło? Jesteśmy w jakimś wielkim dircie, gdzie jest strasznie dużo diamentów i obok nas jest Nubek.
Ten debil plon cały czas zmienia tutaj mi wszystko na diamenty, a ja chcę dilta.
I co my mamy niby zrobić w takim razie, Nubku?
Zamienić mi to na dilta, tylko szybko.
Szarki, czy ty to rozumiesz? Mamy ten całe diamenty zamienić na dirta, tylko w jaki sposób my mamy to zrobić?
Nie wiem, ale dostałem jakiś dziwny patyk.
Ej, ja też dostałem niby jakiś patyk i co z tym patykiem mam zrobić? Przecież to nawet nie działa.
Ej, zobacz, ten patyk zamienia wszystko na dirta.
Co? Czy że w taki sposób mamy usunąć tego diamenta? Dobra, ej, bardzo fajny pomysł. I teraz pokonujemy właśnie pro. To ja zamienię te drzewka i te posągi też zamienię na dirty.
Ekstra pomysł, Didi, zaraz wszystko zamienimy.
Tylko musimy się pośpieszyć, bo jak tutaj przyjdzie pro, to wtedy wszystko z powrotem zamieni na diaksy, więc mamy bardzo mało czasu.
Przecież zamieniam to bardzo szybko. Czekaj chwilę, zaraz nawet skończę.
Ja nawet skończę zaraz zamieniać jego cały domek na tutaj dirtowy. Tutaj drzewko i jeszcze sufit trzeba zamienić nade mną. Ale bardzo fajne jest to zamienienie, mega mi się podoba, nie wiem jak tobie, Szarki.
Mi też się podoba, dlatego już właśnie kończymy to robić.
Zostało mi już tak mało do zamienienia I chwileczkę, jeszcze tam tak dużo jest. Dobra, szybko, Szarki, musimy się to pośpieszyć.
Ej, faktycznie tego jest mega dużo.
Jakby to cały czas się jakoś rozprzestrzeniało, przecież mam wrażenie, że już te diamenty zamazywałem i koniec! Jeszcze w środku domku jest wszystko diamentowe, ale spokojnie, zaraz to wszystko zamienię z powrotem na dirta. Skończyliśmy, Nubek, zamieniać cały twój świat dirtowy na dirta z diamentów z powrotem.
Super, chłopaki, że mi pomogliście, ten debil pro już nigdy mi tutaj nie zamieni.
Na pewno my tego z Szarkim dopilnujemy z tymi patykami. No dobra, Szarki, to chodźmy zobaczyć prawdziwą, pobitą twarz Luczka. Uwaga, otwieram!
Chcesz mi powiedzieć, że tak wygląda Luczek w prawdziwym życiu?
Też się zacząłem zastanawiać, czy tak wygląda Luczek w prawdziwym życiu, bo pamiętam, że inaczej miał twarz.
Didi, a może to jest oprawca, który chciał pokonać Luczka, a Luczek pokonał go i dlatego tu jest jego twarz.
Jest taka opcja, wygląda ona tak, jest mega przerażająca, ale mi się wydaje, że Luczek wygląda inaczej, chociaż ma niebieskie odwłosy.
No niby to są niebieskie włosy, to może faktycznie to on, no ale też jest mega pobity. Chyba się pobił z Palionem i Wojanem.
Na pewno, może w trójkę się bili i nas nie zaprosili do tego. Jak zawsze nas wszystko omija. Chodźmy teraz zobaczyć prawdziwą pobitą twarz Pimpka. Czy jesteś na to gotowy? Bo ja nie.
No ja też nie, ale dobra, już dawaj.